Kocham cię.
Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Sacred Złota Edycja i ja też również ciebie kocham. A teraz możemy iść dalej.
Aha, rozumiem.
Co rozumiesz?
No, że idziemy dalej, ja to rozumiem, oczywiście, naturalnie.
A, bo... Czekaj, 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 gdzie ja idę? Jak mam tam iść? A, tędy, dobrze.
Czemu my jesteśmy w kanionie jakimś zapiaszczonym?
No bo przy, jakaś, jakiś portal tutaj był.
No, no wiem, ale dziwnie to tak wyglądało, bo zawsze byliśmy na tych wyżynach, a teraz na takiej dolinie.
No byliśmy, no by, były jakieś tam parę odcinków, że byliśmy na... w tym.
Ale nigdy na ta, nie na takim, takim właśnie, na takim baseniku piaskowym.
No dobra, dobra. No wiesz, no jakby, jakby powtarzali jeszcze lokację, to już w ogóle był, było, byłoby dziadostwo.
Mhm.
Kompletne dziadostwo. Nie, trują mnie. Trują mnie. Nagrywamy to niedługo po tym, jak nagrywaliśmy ostatnie odcinki. Więc jeszcze wiem, o co chodzi. Jakbym to nagrywała jak zwykle dwa tygodnie później, to już, już bym nie wiedziała, co się dzieje. Jak to w moim zwyczaju. Dobra. I... No, Co z tą, co jest z tym diablicą? Nie chce się... Każę jej coś zrobić, tego nie robi. No. Gdzie mam iść w ogóle? A, aha, powiedziałam się.
Zastrzał.
No tak. Nie, przepraszam, do tej strzałki się nie mogę przyzwyczaić. To jest...
Ja wiem, ja też zawsze na oślep chodziłem po prostu.
O, o, ona jest taka, wiesz, umieszczona na dole, tam na dole gdzieś na pasku tym takim dziwnym. Na ten pasek nigdy się nie patrzę. Więc będę uważała ciebie za mój G P S. Może być?
No dobrze, będę twoim G P S-em.
G P S. Ale super, ale fajny G P S. Ogólnie to zawsze G P S ma żeński głos, więc jesteś wyjątkowy. A,
To znaczy można zmienić, ale w standardzie zawsze ma żeński głos wbudowany.
A to u nas my też mamy G P S, a jakoś nie widziałam nigdzie opcji na męski głos.
Nie ma? A to jest w Polsce... Nie no, w Polsce no. My mamy wszystkie G P S.
A nie, nie wiem, a czy wiesz, ja ci, ja ci mówię tylko, nie wiem, no może się nie przyglądałam aż tak, wiem tylko, że jest tysiąc różnych, na pewno jest tysiąc języków jakichś tam, tony są różne, ale, ale nie widziałam, nie wiem, no może nie przyjrzałam się, nie wiem.
Mhm.
A wiesz.
Ale powiem ci, że ja nigdy nie, ja nie cierpię tych głosów G P S. Ja wolę sobie rzucić okiem na mapę, bo już wielokrotnie się przekonałem, że co innego mówi G P S, a co innego jest pokazane na wyświetlaczu i właśnie zawsze trzeba się kierować tym, co jest pokazane na wyświetlaczu, a nie tym, co mówi G P S.
No bo to tak jest, no wiesz, no G P S ci powie, że to jest za dwieście metrów, ale się pomyli o sto metrów i co wtedy? <laughs>
Gorzej, powie ci, żebyś skręciła w lewo, a zaznaczony jest ewidentnie zakręt w prawo.
A nie no, u nas tego tak, aż tak nigdy się nie stało, żeby pomylił kierunki. Tego nie było u nas.
To znaczy, to się rzadko zdarza bardzo, ale się zdarza, już mi się zdarzyło takie coś. I dlatego zawsze patrzę.
Ja tylko, ja tylko słyszałam o wypadku, a czy przypadku, że... Nie, nie pamiętam, kto to był, czy to w naszej rodzinie ktoś taki, czy znajomy, czy coś, że G P S go wprowadził w rzekę, czy w wodę, w jezioro, czy coś tam. Pokazał, że jest...
A to gra... <laughs> gratuluję.
Pokazał, że jest... Nie, bo była noc, było ciemno.
Mhm.
Absolutnie ciemno, ża- żadnego oświetlenia na ulicy, bo to była taka droga w lesie. I wiesz, i trzeba było się kierować po prostu absolutnie tylko i wyłącznie ufając G P S-owi. No i właśnie się zaufało G P S-owi. I tak to wyszło.
No to, to trzeba się trzymać właśnie wtedy też przepisów. Nie no, ja zawsze sobie po prostu pomagałem, jeżeli chodzi o dokładny adres, bo jeżeli chodzi do, o dojazd do miasta, to zawsze sobie według konkretnych drogowskazów jeździłem. A po mieście to już wiadomo było to. Jakaś pomoc się przydała.
No bo wiesz, no, miasto zawsze możesz też nawet się w najgorszym wypadku zatrzymać i zapytać kogoś. Mhm. Nie, no, sio. Won. Jejku, ile ich tu jest? Zaraz zginę. Dobra, ja nie mam zamiaru ginąć jeszcze. Ciekawe, kiedy my przejdziemy tę grę. Hmm. Tak się zastanawiałam, czy my wyrobimy się przed stoma... Stoma? Stoma odcinkami?
No chyba.
Chyba nie. <laughs> Ale czy się zmieścimy w stu pięćdziesięciu odcinkach?
Ja nie wiem, ja w ogóle się zastanawiam, czy to, to jest w ogóle bardzo długa seria. Kurczę, czy, ale ona byłaby taka krótka, tylko na sto pięćdziesiąt odcinków?
Ale wiesz, a czy wiesz, ona, ona jest bardzo długa, bo ona długo trwa. Ja ją wrzucam bardzo rzadko, znaczy no, rzadko. Yy, dwa odcinki na tydzień. I dlatego ona się taka długa robi. Wiesz, tak naprawdę my, to jest odcinek gdzieś tam dziewięćdziesiąty któryś, dziewięćdziesiąty trzeci, czwarty, nie wiem, piąty, szósty, no nie wiem, no blisko dziewięćdziesięciu. I każdy trwa mniej więcej tam od dziesięciu do piętnastu minut. No tak naprawdę to nie, nie mam dużo nagranego. Nagrywam ją rzadko, wrzucam rzadko, dlatego tak mało tego wychodzi. A normalnie było, było wiele więcej. I prawdopodobnie, prawdopodobnie, prawdopodobnie byśmy już dawno skończyli tę serię, gdybyśmy ją nagrywali regularnie, codziennie najlepiej i, i ten, i wrzucać ją codziennie też.
To znaczy to może być tak... Mhm. To znaczy to się tak przekłada, że to jest sto osiemdziesiąt odcinków, bo jak ja sobie zaczynałem Spellforce'a, myślałem, że to będzie jakieś dwieście trzysta odcinków, a to się później okazuje, że to jest mocno przesadzone. I tu pewnie też tak będzie, że to się przed dwustoma odcinkami stworzy.
Tak, tak.
To się tak wydaje, że masz tych filmów nagrane nie wiadomo ile i ile set tam odcinków jest, a to w rzeczywistości jest dwadzieścia odcinków.
Znaczy wiesz, na przykład są takie, czasem patrzę w internecie, no nie wiem, jakieś tam serie, że to na przykład ma piętnaście odcinków seria, ale wiadomo, takie odcinki są na przykład po pół godziny, po godzinę, po czterdzieści minut. Zupełnie inaczej wygląda.
Mhm.
Dobra, nieważne.
Zajmijmy się Sacredem, może to jakieś owoce przynajmniej przyniesie wreszcie w tej grze. Chcę ją przejść. Zwyczajnie w świecie chcę ją przejść.
Wiem, że kawał drogi jeszcze przed nami do przejścia tej gry.
No jeszcze jest kawałek. Znaczy inaczej, to już jest taki powiedzmy końcowy odcinek, ale najdłuższy końcowy odcinek. Znaczy odcinek w sensie... O, <gasps> pająk. No, odcinek gry. Kawałek gry. No.
Sacred Złota Edycja, zaraz, bo nawet nie pamiętam, przy którym odcinku jest dziewięćdziesiąty pierwszy na YouTube.
Yy, już wracam.
Dobrze, już wracam.
Wracaj, wracaj. Boże, wyją w ogóle. Hmm. Mamy iść na dół, na prawo. Znowu nie patrzę na strzałkę, tylko na mapę. Pająk. Won.
Zjedz go.
Jeszcze czego. Ja jem, jem, jem owoce morza, ale nie owoce ziemi.
On cię kocha. Owoce ziemi, ale wiem, fuja widzimy w tych kuchniach azjatyckich te pająki.
Nigdy nie jadłam pająka, nie wiem jak może smakować.
Ja bym chciał kiedyś spróbować w życiu skorpiona w czekoladzie.
Jezu, ile ich tu jest.
Słyszałem, że to jest super.
Matko! Czekaj, bo ja tu zginę zaraz. Skorpion w, w czym?
W czekoladzie. Po prostu pieczony skorpion i do czekolady jeszcze zatopię.
Ja lubię skorpiony, ale jako skorpiony i nie do jedzenia. Jako zwierzątko.
Nie, on jest po prostu taki chrupiący, taki jak y, można powiedzieć kinder niespodzianka z wafelkiem. Tak to smakuje podobnie.
Mm. No kiedyś się... A gdzie to, gdzie to w ogóle? Skąd to... Gdzie to można znaleźć, kupić?
Takie coś można z, w Sudanie na przykład dostać.
No, żeby tam trafić, albo właściwie żeby tam zostać, trzeba jeszcze mieć szczęście, żeby przeżyć. Mhm. Taka.
Generalnie to nigdy mi się nie podobało w tych krajach takich tropikalnych, gdzie tam te pająki różne, to jadowite takie. W życiu bym tam nie chciał zamieszkać.
No nie, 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 nie.
Klim, klimat europejski też. Żeby one jeszcze nie były jadowite, to jeszcze w porządku.
Ja, ja Wiesz, mi nawet nie chodzi o zwierzątka. Ja bym nie mogła na przykład tam mieszkać ze względu na moje stan fizyczny, nie byłabym w stanie. O nie, pająk.
No, no tak, taki optymalny chyba do życia to nie wiem. To nawet nie jest umiarkowany.
Nie, u mnie to takie, wiesz, właśnie, jak temperatury są między dziesięć a trzydzieści stopni max, to jeszcze jest okej. A jak się, a czy jeszcze poniżej jest okej, ale jak jest powyżej, to jak w Hiszpanii zresztą.
Ja bym chciał w Norwegii albo w Finlandii kiedyś.
O, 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 Norwegia, Norwegia. Jakieś marzyłam o Kanadzie. Bardzo.
Kanada też może być. Takie chłodniejsze klimaty raczej.
No, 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 no. Są zdrowsze ponoć. I tak zresztą chyba wygląda na to, że owszem.
Chociaż ludzie, chociaż ludzie żyją krócej.
No ja mam...
Ponoć.
No to jest ciekawe, nie wiem, ja tam zawsze się trzymałem zimnego klimatu, dziesięć stopni w zimę w domu i było super, żadnych gryp, żadnych zachorowań.
Nie, ja tak miałam w Polsce, teraz trochę się pozmieniało. Trochę, <laughs> troszkę. Co to jest? A, oni się biją. A, to dobra, bijcie się. Ja nie będę wam przeszkadzać. Czkawkę mam.
Hmm?
Czkawkę mam.
Mleczka z miodem byś się musiała napić.
Znowu! Jezu, dobra, napiję się, ale to po nagrywaniu, nie teraz. Musiałabym wyjść, a nie będę tego robić. Utrzymuję się cały czas to piętnaście F P S ów, w ogóle się nie rusza. Uuu, co tu się dzieje? Ta gra mnie zaczyna przerażać. Coraz gorzej sobie w niej radzę.
Oj tam.
Nie no, wiesz, i tak jesteśmy silni. No jakbyśmy byli tak samo słabi jak na początku, to chyba bym tutaj nie doszła. Wyobraź to sobie.
I tak ta diablica lepiej wygląda niż sobie założyłem na początku w ogóle, bo na początku było faktycznie źle, a teraz wychodzi na to, że lepiej sobie radzi nawet niż gladiator rozwinięty pod, po, podobnym poziomem.
Znaczy, powiem ci tak, na początku to wiele zależy od tego, co znajdziesz na początku, jaką broń.